Ja też kiedyś byłam taka szczuplutka, malutka.
To ma takie fajne kształty. No, dobra.
No, klocuszek, dobrze.
Dobrze. Ponoć dzieciaki lubią te klocki sens sensoryczne, nie wiem, czy to takie są. Taki klocek jest, wiesz, i ma w środku jakieś takie różne
Ninka.
A.
pierdoły.
To taka żyrawka w P S jest z tymi klockami.
Tu, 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 tu.
A, no, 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 tak. Ale właśnie nie wiem, może mu kupię.
No jak to zabawki, wiesz,
Mikołaj zdjęcia robią.
No tak, no tylko wiesz, bo tam jest fajne, bo coś się zmienia w środku i, i to dlatego, nie?
pudełkowe, jakieś takie. No właśnie, bo to ten...
Niunia.
Młody jak się patrzy. Ale on ma rumieńce jak wszystka lalka, nie?
Mm.
Bo on ma, wiesz...
Może mu ciepło, Nina ma jedną warstwę tylko na sobie.
Nie, on w domu też tak ma. On ma, wiesz, te plamki to ma tu, ale oprócz tego on ma po prostu czerwone poliki. Już.
Ojej.
Destroy.
A pokażę ci te jej to na tym. Ja już jej schodzą, to ci pokażę.
No. Chodź, młody. Zobaczymy, czy zjesz. Mm. Mistrzu.
No ci teraz mamie, mamo.
No właśnie. Nie wiem, czy on jest głodny, Mariusz. Och.
Co, kochanie?
Gramy?
Chodź.
To grajmy.
Rzuć piłeczkę. Opa, Mikowi.
Opa.
Rzuć opa.
Opa.
Opa, no. Op, no ale tak trochę bardziej. Hop. No już weź piłeczkę, jeszcze rzuć.
Ostatnio mi y, ten wywalił miseczkę. Dobra.
Opa.
Chcesz?